Just hear those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride.
Witam, alo, cześć, siemanko, nazywam się JustMrMatthew, witam was w kolejnym odcinku przygód e, Świętego Mikołaja Fight Łapy, Santa Claus in e, Trouble Again, czyli Święty Mikołaj ponownie w tarapatach, druga część przygód e, tego pana, pana, który działa mi na nerwy, tak jak pamiętacie poprzedni odcinek, tłoki, e, parkour tłoki, parkour skoki, e, jakieś tam małpy przebrane e, w ubrania, e, pingwiny cholerne. E, mam dość, powiedziałam, odczekam sobie godzinę, nie będę nagrywał tego, nie będę przechodził tego dziewiątego poziomu jeszcze raz, koniec, czekam godzinę i przechodzę do nagrywania odcinka. Dlaczego czekać? No bo gdybym wyszedł z gry i wznowił to właśnie od dziewiątego poziomu. Chore to jest, no ale jak widać programiści nie wiadomo co e, brali, albo chcieli ludziom jeszcze bardziej utrudnić życie i ich wkurzyć. I powiedziałam sobie, że choćby to było, moi mili, e, trzydzieści minut odcinka, to to będzie ostatni odcinek. Choćbym miał używać przyspieszenia, ja chcę tego pana zakończyć. E, dobrze, że może rok temu... E, Dobrze, że może rok temu, moi mili, nagrałam tylko pojedynczy odcinek Santa Clausa, bo gdybym nagrywał całą serię, to myślę, żebym się zraził do YouTube'a i skończył na trzecim odcinku. <laughs> Także no. No nic, e, nagrywam to też już trzeci raz, bo, bo tutaj kurde, jakieś części samolotowe albo części kurde od wiatraków holenderskich się znalazły. I teraz patrzcie, powiecie kurde, a co to za problem sobie tak wskakiwać? Nie, no póki co, moi mili, żaden. Ale poczekajcie, poczekajcie. Poczekajcie. Dobrze. Tak, i teraz dobrze widzicie, będziemy musieli, moi mili, na tych śmigłach, czy cholera, co to jest, wiatrakach, skakać. O, widzicie? On oczywiście musimy się odpowiednio obracać, bo ten Mikołaj oczywiście spada też z tego. Jak się nie będziemy odpowiednio obracać. Także... Oczywiście to się baguje tak samo jak kurde podesty w Wormsach i nierówno skoczycie, to po prostu on przelatuje przez nie, tak jakby te śmigła były niewidzialne. Chore, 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 tyle wam powiem. No ale, no ale spróbuję to zrobić spokojnie, uspokajając się. Chociaż w tej grze to jest chyba mało możliwe być spokojnym. Dobra. Tutaj już może, może jestem bezpieczny. Albo i nie do końca jeszcze. Tylko teraz gdzie?
No właśnie, gdzie teraz, kurde? Ha. Niech pomyślę, czyżby tam? Nie. Wątpię. Może tam do góry? Albo właśnie tam. <laughs> Cięcie. No dobra, to w takim wypadku gdzie mam teraz iść, bo już się kurde pogubiłem. Aha, tam na górę. Już czaję, bazę. O, tutaj muszę doskoczyć. No. Całe moje szczęście mi to wyszło. Ty bałwan spadaj. Tłoki. Jeszcze kurde tłoku mi się... Tłoki były w poprzednim odcinku, jeszcze mi się kurwa tłoków zachciało. Ale by się zbagował, widzieliście to? Mm. Dobra. Nieważne. Gitara. Pierdzielę te prezenty moi mili teraz już. Pierdzielę, patrzcie na to. Patrzcie. <laughs> Wiecie, co się jeszcze okaże? Że ja będę musiał na górę wskoczyć. A nie. W tamtą stronę na szczęście. Ja pier... Ja jestem lamusem, nie. To nie jest e, wall true, czy jak to tam się mówi po English. sto, sto procent. Wszystkie prezenty. To, to nie na tym to polega. Chyba sobie zastopowałam timing i nie wiem teraz ile już minut nagrywam. No nieważne. No, zębatka. Za każdym razem na te podkładki mówiłem zębatka. No to mam teraz, kurde, zębatka. Chciałem zębatkę, to mam. Mhm. Aha, ja jeszcze pewnie po zębatce mam skoczyć na górę. No ładnie, no ładnie. No ładnie, ładny parkour, prawda? Nie podoba wam się? Mi się bardzo podoba. Powiedziałam kobicie.
Że mało klawiatury nie rozwaliłem. Ona powiedziała, że to są już takie instynkty bez przesady. To powiedziałam, że jej w takim razie wręczę gierkę, niech pogra pół godziny i spróbuję zrobić poziom dziewiąty. Bo ten póki co jest ciężki, ale dalej łatwiejszy niż ten... Dalej łatwiejszy niż ten dziewiąty. Nawet powiem wam, że mi się podoba bardzo skakanie po tych zębatkach. Potraktuję to jako sobie właśnie skakanie po zębatkach, nie zbieranie prezentów. Grę tak czy siak, nieważne czy zbiorę prezenty, czy nie przejdę. <laughs> Przegrałam przed samym finiszem? No ładnie, no ładnie. <laughs> To się nazywa przegryw. Uff. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu. czterdzieści, czternaście, czternaście, no ale w tym odcinku co się poddałem, to było oczywiste. Mamy w takim razie poziom dziesiąty ukończony, lecimy do poziomu jedenastego. Już mi się timing powalił, ale chyba mam około siedem minut odcinka. No i dobra, mamy poziom jedenasty, mamy około siedem odcinka, timing mi się trochę powalił, tak jak mówiłem. Zobaczymy... Mm, zobaczymy, co tu mamy za przeszkody. Tutaj mamy te te, jak one się nazywają? No ładnie, ładnie, ładnie. Chciałam powiedzieć, że tutaj mamy... Mm, o, mogę iść prosto, mogę iść w przód. Czyli mogę sobie wybrać przeszkody, jakie chcę. Tutaj to, tutaj to, a tutaj zębatki. Biorę zębatki, zębatki bardzo lubię. W poprzednim odcinku mi się spodobały zębatki. O, widzicie? Nawet mamy checkpointa. Dobra. Gitara, gitara. Po zębatkach skakanie mi się podoba i to wręcz bardzo. Po tych o, to już nie bardzo. <laughs> Dobra, tylko teraz... Uuu, hu, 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 hu. Czy, czyżby co? Aha, czyli tutaj są tylko prezenty. No dobra. Może być i tak. Może być i tak. E, ten grubcio na szczęście nie potrafi się wdrapywać po schodkach.
Tu, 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 tu. Tutaj widzę jakieś cukierki mamy choinkowe obracające się, chociaż to może być parówka w karmelu. Nie wiem, dlaczego mi się tak to skojarzyło, ale tak mi się to skojarzyło. Jakąś parówą w karmelu. Teraz tak, którędy ja mam iść? Tędy, tędy, prosto. Dobra. Pasuje mi to jak najbardziej. Aha, tutaj mamy te te. Werony, kwoki, czy co to jest? To ja sobie tak o będę zbierał te prezenty. Nie udało mi się chyba tego zebrać. Checkpoint, checkpoint, bardzo ładnie. Zębatki. Zębatki to ja lubię. Uuu. Koniec poziomu. Naprawdę, dziewiąty poziom dosrali mi taki, moi mili, trudny. Że tak się wyrażę, a jedenasty i dziesiąty... Poziom dziesiąty był łatwy, jedenasty to już w ogóle totalna łatwizna. Gdybym wiedział, to bym po prostu skupił się na zbieraniu prezentów. Jak można dowalić dziewiąty poziom tak ciężki, a dziesiąty łatwy, a jedenasty to już w ogóle easy peasy. To, to, to mi się w głowie nie mieści po prostu. To mi się w głowie nie mieści. No ale cóż. Eee, tutaj może się postaram zbierać większą ilość e, tych prezentów e, na parówce karmelowej. Wow. Tylko teraz którędy? To jest właśnie mylące mocno. Którędy ja mam iść? Bo tutaj te strzałki to różnie pokazują. Czekajcie, wezmę sobie ten zapis i wezmę sobie te prezenty już w ostatnim... Wow, wow, wow. Chciałam powiedzieć, że w ostatnim poziomie już sobie pozwolę. Tutaj pewnie podejrzewam, że będą bonus... Nie wiem, dlaczego ja za każdym razem mówię bonusowe prezenty, jak to nie są bonusowe prezenty, tylko są po prostu prezenty bardziej ukryte. No ale... Mniejsza z tym. Druga giera, którą chciałam nagrywać, jest mniej rage'ująca, rage'ująca, ale mówię, nie, e, no nie działa mi, gra mi e, strajkuje nawet na Windowsie X P wirtualnym, po prostu, no to się rozgadałem. Po prostu zapis mi, że tak się wyrażę, mm, nie, e, nie zapisuje mi się postęp gry, a powinienem. Powinien, tfu. Napisałem to tam jakichś większych youtuberów, którzy nagrywali to, bo też się okazało, że... E, I zaczęli to nagrywać, a to jest gra z, nie wiem, dziewięćdziesiątego siódmego. No Hugo jest stary jednak, starą postacią. Dobra, wybór parówki był zły. <laughs> Ratowałem się jak mogłem, ale nie uratowałem Mikołaja. Dobra, idę tędy, pierdzielę. Chociaż ta strzałka mi ewidentnie pokazuje, idź tędy. Tylko czy ja tym strzałkom mogę ufać tak naprawdę, bo sam nie wiem. Bo sam nie wiem. No ale spróbuję jeszcze raz. Mam jeszcze dwa żyćka, w razie czego zaczniemy od nowa. Turlaj się. Dobra, U- uszło mi, tylko teraz muszę uważać, żeby nie spaść na te małpy, dziki, czy cholera wie co to jest, przebrane w bluzy dresowe. Co to kurde jest? Pokaż ryja. Nie, to nie są małpy. Ja mówię cały czas na to małpy, a to są kurde jakieś dziki. O cholera. To się ośmieszałem. <laughs> Dobra, mam iść... Ale bym spadł. Mam iść prosto. Ale jednak... Mhm. No to tu już chyba nic nie zrobię. Muszę użyć tego komina. Mi się to z kominem kojarzy. Przynajmniej. Może to i komin nie jest. A ciekawe, czy ja mogę po tym iść. Nie. Chyba nie mogę. No przydałoby mi się żyć, bo tutaj ewidentnie już. <sighs> Stresujące to jest. Cięcie. Wracam przy etapie z tymi... Chciałem powiedzieć, że wracam przy etapie z tymi dupkami. No ale widzicie, co się stało. Na szczęście możemy tu biegać po rampie. <laughs> Ta gra mnie nienawidzi. A może by tu wybrać inny sposób jakiś? Kurde. Idę z tyłu.
<laughs> No tędy na pewno nie będzie skrótu. Ja podejrzewam, że to w ogóle skrótu nie będzie, tylko będę musiał się pierdzielić z tymi pingwinkami. Hmm, hmm, hmm. Dobra, udało mi się, mamy checkpointa. Co, tylko co mi po checkpoincie, jak ja mam jedno H P, jedno, jedno H P znaczy się, chciałem powiedzieć. To to w ogóle też nie wiadomo, co majstruję. <laughs> Żyćko by mi się przydało, zdecydowanie by mi się żyćko przydało. Co to jest? A, to wiatraki są. Te wiatraki powinny być proste, tylko muszę się e, chwilkę skupić. Problem w tym, że jeden mi zasłania drugi. Dobra. Aha, ładnie. Teraz w górę będziemy skakać po wiatrakach. No przepięknie. No przepięknie. Dobra, moi mili, tak jak widzicie, udało mi się to przejść. Tutaj mamy koniec już teoretycznie gry. Nie wiem, czy ryzykować. Mam e, ostatnie żyćko, ale mi się wydaje, że to nie będą e, prezenty z tej strony ukryte, tylko wydaje mi się, że to była droga, do, dro, droga dojścia zamiast tych przeklętych wiatraków. E, czyli teraz teoretycznie co? Jak e, wskoczę na dwunasty poziom, to... Mm, chyba ukończę grę, z tego co mi się wydaje. Wiem, że dwa odcinki były takie trochę bardziej nerwowe, mniej e, zmontowane, albo właśnie bardziej zmontowane, żeby ukryć ten e, brak luzu. Jeżeli wam się podobały odcinki świąteczne, chcecie takie za rok, albo chcecie jeszcze w tym roku inną serię świąteczną, właśnie chociażby z tym Hugo, e, to zapraszam was do zostawienia łapy e, w górę. E, hejterzy możecie zostawiać w dół, to dalej jest... jest um, że tak powiem, pomóc w moim wybijaniu, wbijajcie na Facebooka, tam będziecie powiadomieni o nowych odcinkach oraz o przyszłych nowych seriach, czy o postach niezwiązanych z filmami. Nowym widzom, nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka, żeby być powiadamianym o nowych odcinkach. Ja się będę z wami na ten moment żegnał standardowo. Miłego nowego roku, gdybym nie zdążył jeszcze nic nagrać. Gdybym nie zdążył nic nagrać, to no miłego nowego roku, e, chociaż ten Sylwester też będzie raczej taki kijowy, e, ale i tak życzę wam miłej zabawy, e, życzę wam e, dalej e, wesołego nowego roku, w ogóle dwa tysiące dwudziestego pierwszego, miłego dnia, miłej nocy, pracy, nauki, w zależności kiedy wy to oglądacie. Do zobaczenia, cześć. Tutaj mamy sumę punktów, jeszcze wam pokażę. E, prawdopodobnie wyszło mi to tragicznie, no ale na razie, cześć.